Тепер тема енергоефективності в житловому секторі стала дуже популярною. Навіть прем'єр-міністр в своєму останньому виступленні, 10-мінутному, тільки про це говорив. Говорив дуже багато, але я би хотів сказати декілька слів, що конкретно можна зробити для того, щоб економити енергію в житловому секторі. Це все можливо навіть сьогодні. І для цього все, що потрібно, вже існує, вже доступно. Тобто хочу розповісти, що будь-яка людина. Яка живе в житловому будинку, може зробити для того, щоб почати економити енергію в своєму будинку. По-перше, треба зрозуміти одне: якщо у вас є індивідуальний будинок, ви можете зробити як власники в своєму будинку, все. Тобто ви можете поставити собі новий котел, ви можете поставити собі нові енергозберігаючі вікна, ви можете також утеплити стіни, дах та підвал. Продукти, які до цього потрібні, можна легко купити в Україні. В кожному великому місті є компанії, які продають і реалізують роботи з цих питань, а також можна на це взяти кредит, якщо у вас немає грошей. І вся державна програма для того, щоб сфінансувати економію енергоефективності в індивідуальних будинках. До речі, держава навіть буде компенсувати вам частину тіла кредиту, якщо ви підете на це. Якщо ви тепер. Że te w bohatow budynku sytuacja robi całkiem szczęśliwą skalę. że w bohatow budynku, tak samo jak w indywidualnym budynku, trzeba ekonomię te na bezbudne. To muszą wez budynku spożywać te plo. W bohatow budynku, co oznacza, że wy powinni nie fokusować swogo, swojej uwagi na, waszemu, na waszej kwaterii, a wy powinni domowić się z waszymi susinami. І взяти під контроль весь будинок. З чого тоді починати? Якщо ви мешкаєте в багатоквартирному будинку, ви повинні дізнатися, чи є у вас ОСББ, тобто об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Чому саме це таке важливе? Тому що в багатоквартирному будинку, якщо у вас є ОСББ, ви вже маєте таку платформу для прийняття спільних рішень більшості голосів. Czelekko wam to ty, potem będę chodził z susinami i przekonywać ich do tego, żeby razem wzięli za utęlenia. Jeśli u was takiego OSPB nie ma, sytuacja nie taka wże prosta. Wam teraz budę domówić się z tymi susinami z każdym z nich okremu. i wreszcie albo przyjąć rozwiązanie wsim razem, albo stworzyć OSPB, albo zrealizować programy utęlenia u współpracy pracy z kompanii, jaka uprawla waszym budynkowi to to możliwe z miejscowym rzeką, albo z prywatną i uprawiającą kompanią, jaka ma być u Was je na Waszym budynku. Teraz, z czego konkretnie powinniście pociągnąć e, pro w porównaniu Pierwsze i same główne, wy powinniście znać, czy w Was jest liczelnik teplany. Ponieważ jeśli w Was tepla nie ma liczelnika teplany, to na pewno płacicie za teplo zgodnie z normatywą. Że co to oznacza? Że wszystkie ponadnormatywne wytraty w teplowej mreży, i duć w normatyw i Wy za to płacicie. Jest wysoka e, możliwość tego, że Wy na sprawie płacicie nie za to te ciepło, jakie Wy spożywacie w budynku, a za wszystkie wtraty w teplomareżu i to Pierwsze, Wy powinniście znać sposób rozrachunku z teplową kompanią dla Waszego budynku. Czy wasi Was jest teplowy liczynnik i czy sam win wykorzystuje się do to, żeby się za spożytywami Wami ciepła. To pierwszy i samy i główny krok. Jak by że wyznaczyli że was taki telowej liczynnik je i rozrachunki z teplowym liczynnikom pracujeliwy poniemu platy te to dimy, że może te poczat ekonomię. Jakże ni Wam trba co zminyć to Wam trwa bizznacycja w teplowej kompanii zós, żeby dla dlateko d maty liczynnik i po nimo rozrochowag się. Teper jak якщо was ja liczynnikiki istnuje, wy te per może robyty w sesze I te jak je kołowni try racz jak i trba żebybyty w budzie jaką użydową budynku to jest instalacja indywidualnego teplowego punktu. Drugie to jest wstawanie energozbierających wieków. I trzecie to jest uteplenie stylu. I same u w tym porządku trzeba wprowadzać inwestycje. A indywidualny teplowy punkt to same efektywne? Co wy możecie w budynku zrobić? Wy możecie wtedy poczuć ekonomię ciepło, koły na ulicy dużo szybko zmieni się temperatura. Czy to wesnoju albo osiniu. Kołuje zmiany temperatury na powietrzu, czy indywidualny punkt, będzie to kontrolowane teplostaczanie w waszym budynku i wybuduje te ekonomię. E, ekonomia może być w Z tych projektów, jakie już byli realizowani w Ukrainie, można z ekonomię witryceć do 50% widcowców w tepla za opalowalnej sezony. I taki indywidualny typowy punkt, okupić się wam za 1, 2 albo 3 e, roki, kiedy w nim będzie pracować. Teraz na C, drżawa może wam też dać kredyt. E, z, żadnego programy kredytowania takich inwestycji wy możecie otrzymać 40% grantów i drżawy, jeśli wy kredyt w UBH Banku albo w Oszczędności Banku, te dwa banki uczestniczą w programy finansowania energoefektywnych zakupów w żydowych budynkach. Teraz, jeśli wy w Żydze zrobili, wy wyliczyli postawić te sobie indywidualny punkt, na pewno u was jest pytania jak praktycznie, co można zrobić? z kim pochoworydy? jeszcze raz, w Ukrainie istnieje kompanii, które sprzedają takie obudowania. Łatwo ich znajdzie. można poszukać na sajtach kompanii, które są wyrobnikami takiego obudowania. ja znam dwie kompanii, jakie mogę rekom rekomendować. jedna Danfoss, druga Hertz. na сайтах tych kompanii można znaleźć ich regionalnych przedstawicieli i do nich zwrócić się i ci kompanii w wam zrobienie w si na obchodni może dla was zrobić wszystkie si na e, e, instalacji, projektowania. one może dla was dramaty wszystkie si dozwoli, widzimy sobie jego w I one onne wam cersa oglądania, zmontuju kiochu, pit kluczać, wszystkie dokumenty prijomu Predacin. I takim obrazom robó te tematy cersa zrobione pit klucza. Na to wszystko, oczywiście, wy możecie otrzymać finansowania, i bez żadnego wkładu z waszej strony finansowego wkładu wy możecie już, za kilka miesięcy, rozpocząć ekonomię energii. C? możliwe. W Ukrainie można skazać, że to poszło że pełnym chodem. Dejaki OSBW, na przykład w Lwowie albo w Łódzku, że e, postawili sobie taki ITP, samym takim sposobem, to znaczy znaleźli kompanię, która to wszystko robi dla nich pod klucz, i że w tym roku mają pierwsze rezultaty ekonomii. Te rezultaty wrażające. One ekonomią tak dużo pieniędzy, że kupują im ten prywat za jeden rok. No, to może być wyjątkowo w tym miejscu, ale ekonomię w Dysku one Tep, jak Teraz, że Przedumali, postawili sobie ITP i zrealizowali tę ideę, wy powinni rachaty się dalej. Wy powinni stanowić w swoim budynku nowe okna, na siebie też te otrzymać kredyt, a później po wy powinni poдумаć o z Steam, na co też można otrzymać finansowania. Jeśli wy zrobicie to wszystko, wasz budynek spokojnie będzie ekonomity 70% w to, co wy skorzystajesz TTP. I to wszystko będzie ekonomia waszych pieniędzy. A także to będzie inwestycja warty z waszego budynku. A czy warty z budynku wzrasta, kiedy prowadzą takie inwestycji. E, I to łatwo można zobaczyć. Budynki, gdzie wszyscy remontowi roboty byli wprowadzeni, nikt tam nie sprzedaje apartamentu. Nik, nikt nie chce opukić takiego arenego żytla w takim wyremontowanym budynku to to mieszkańcy zadowoleni rezultatami takich robót i to dobrze ich prowadzenie.